Twój mózg to najdoskonalszy system biologiczny, jaki istnieje. Każdej nocy, kiedy wchodzisz w głęboki sen, przełącza się w tryb naprawy, ale żeby to się wydarzyło, musi zostać uruchomiony pewien subtelny mechanizm. DSIP to peptyd, który nie usypia cię na siłę. On pozwala twojemu mózgowi zdecydować, że może odpocząć. Wspiera działanie GABA, neuroprzekaźnika, który działa jak naturalny hamulec dla nadaktywnego układu nerwowego. Kiedy GABA przejmuje kontrolę, fale mózgowe zaczynają zwalniać, przechodząc w rytm delta. Te same fale, które odpowiadają za najgłębszy sen regeneracyjny. To właśnie wtedy ciało się naprawia, a mózg porządkuje wspomnienia i emocje z dnia. DSIP synchronizuje też Twój zegar biologiczny, pomaga melatoninie pojawić się dokładnie wtedy, kiedy trzeba. To efekt domina, który ustawia cały Twój rytm snu i czuwania. Można powiedzieć, że DSIP nie jest środkiem nasennym, tylko symfonią spokoju, która pomaga mózgowi zagrać jego naturalną melodię odpoczynku. DSIP nie usypia cię, on pozwala Twojemu mózgowi zdecydować, że może odpocząć. Chcesz wiedzieć więcej? Skomentuj DSIP.